Cześć, witam Was serdecznie. Właśnie drepczę do Skierniewickiego Cekisu, gdzie odbywa się giełda płyt winylowych. Co tam będzie, nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Postaram się coś ukradkiem nagrać. Mają być wystawcy zawodowi, amatorzy. Zobaczymy, co jest. Tym, tym. Dziękuję. Darek. Dzień dobry pana. Dzień dobry pana. Dzień dobry.
Przyszedł pan pogrzebać?
Tak, przyszedłem pogrzebać.
Proszę?
Ale widzę, że pier pierwsi grzebacze już są, że tak powiem.
Cześć, tak, nie no.
Fajnie.
O ma jakże. Ale i ty też, ale, ale ty, ale ty też widzę, nie tylko filmujesz, ale mam nadzieję się zaopatrujesz.
Nawet w kolejce już stali rano o dziesiątej.
Tak, tak, tak.
No to brawo, no.
Właśnie oczekuję zawsze z roku na rok, kiedy tutaj puścicie hasło, słuchajcie, będzie, no to, no to jesteśmy.
Coś tam. No jest. Mało tego, teraz nawet mamy od października swój program w R S C o dwudziestej pierwszej w niedzielę, słuchaj.
O, elegancko.
No. Winylowe i przez godzinę gramy takie szlagiery i opowiadamy.
Patrzymy, co tu Darek szuka. Powiem ci, że czasami szukam na targach staroci, gdzie tam można coś wyrwać.
Tak, no ale wiesz co?
Ale to już...
Dzisiaj wyjątkowo się udało, bo, bo, bo pisali wystawcy, ale i wielkie zainteresowanie ze strony klientów.